Hejka kochani, ja jestem Karo, a oglądacie kanał Karo Yt, a w dzisiejszym odcinku na moim przepięknym, szalonym, interesującym kanale będzie Among Us. Wiem, że lubicie tą grę i wiem, że bardzo lubicie oglądać odcinki z tej gry, jak właśnie nagrywam, dlatego łapencje w górę, jeśli chcecie więcej odcinków z Among Us, to łapki w górę, subskrypcję, jeśli mnie nie subskrybujecie i dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków na moim zwariowanym, przepięknym, cudownym, wspaniałym kanale. Co mi się ścięło? <laughs> Coś mi się ścięło. I pozdrawiam oczywiście wszystkich moich widzów. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, cieplutko. Dziękuję wam, za, że dajecie mi autografy na M S P i prezenty, dajecie mi uśmiechy. Dziękuję wam za to, jesteście po prostu wspaniali. Mam nadzieję, że będę, słuchajcie, impo. A nawet jak nie będę, to będę, wiecie, detektywem. No, detektyw. <laughs> Dobra. Ja tak, na, ja tak uwielbiam tą mapę, szczerze wam powiem. No, nie mam tutaj taska. Czekajcie, zrobimy, zobaczymy. A, bo myślałam, że... Co? Nie wiem, o co chodzi, ale... Nie wiem, widział węd, wi-, nie wiem. Widział, jak coś zabił na oczach, czy coś takiego, wiecie. O co mi chodzi? Co? Lub możemy wywalić go. Nie, popatrzymy, wiecie. Ja mu coś właśnie też nie ufam, zarazem myślę, że on jest impostorem lub nie jest impostorem, ale wiecie, będzie co, je, co kilka, wiecie. On będzie co chwilę, wiecie, włączył przycisk i mówił, że a po coś, po nic i w ogóle, że przez przypadek. Więc coś też takie, wiecie, wkurzające, że po prostu, wiecie, nie pisze, że węd na oczach, albo widział, jak ktoś zabił na oczach, albo że jego kolega, nie wiem, powiedział mu, że ten go zabił, albo ten jest e, drugim impo, tylko wiecie, no, <laughs> po prostu, wiecie, włącza przycisk bezpotrzebnie, no, trochę takie głupie, powiem wam szczerze. No ale cóż, dalej jest w grze.
Sprawdzimy. Dobra, idziemy dalej robić taski. O. Ja tak w ogóle, tak po prostu uwielbiam grać w Among Us. Pewnie wy też uwielbiacie grać w Among Us. Ja tak uwielbiam po prostu. Ja nawet codziennie jestem, słuchajcie, na Among Us, normalnie jak na wyspy. Ja po prostu codziennie jedną rundkę, a nawet, wiecie, <laughs> dużo gram właśnie w Among Us. Aha. Alicja opuściła. Wyszła. Mi też, słuchajcie, mi się zdaje. Jak niejasny, jak niejasny. Zielony to biały. No i zobaczymy, słuchajcie. No zobaczymy. No głosujcie! Czekamy tylko na ciemnego zielonego i na jasnego. No głosujcie, Jezus. Zielony, jasne, głosujcie. Możesz głosować. No! I zobaczymy, czy to jasny zielony, jak nie on, to białe. Własny impostor! Wiedziałam, słuchajcie. Wiedziałam po prostu. Coś tak czułam, że to on jest. Aha. Co? I no wszyscy są w kafeterii i mnie zamkn... zamknął ktoś.
Nie, musimy wygrać. Dlatego robię taski. Nawet wiecie co, jak ktoś mnie zabije, to dalej robię taski, żeby wygrać, wiecie. Żeby właśnie wygrać. Nawigacji nic. O, tutaj mamy. Ej, no co jest? Boję się, że zaraz się otworzy ten went. Że ktoś z niego nagle, wiecie, wyskoczy. Dobra, i wyrzucamy. Wele nic, jak na razie. Na razie też szukam, wiecie. Zarazem wiecie co? Zaraz. A zarazem, wiecie, robię taski. Co? Zamknęli mnie. Dobra, zobaczymy, czy wenty się ruszą. W Medbay i Wele i w Security. Ej, no biały mnie, słuchajcie, goni. Ja się boję białego i czarnego. No i zgasili światełka, no. No cudownie, wiecie. Takie pozdro. Pozdrawiam po prostu. Dobra, boję się, że ktoś mnie zabije, jak będę wele. Naprawiłam światełka. Ej, no biały zamknął mi drzwi. Ciemny, zielony. A wiecie skąd wiem, że to on? Bo przecież ja z białym byłam zamknięta. Chyba. Tak? I nie widziałam w ogóle ciała, jak wchodziłam. Impostor jest! Jest, w końcu jestem impo. Dobra. A więc idziemy, a co najlepsze, ja znam tą mapkę. Muszę tak zrobić to dobrze, żeby wiecie, nikt się do, nie domyślił, że to ja.
Dobra. Skoczymy sobie do wenta. Dobra, czekamy na kogoś. Może, ja wiecie, ktoś przyjdzie. Dobra, wyskakujemy. Spadamy stąd. A, reaktor. Dobra, i znajdzie ciało. Tak. W takim razie napiszemy gdzie. No, a co ja włączyłam? Jak to nie? <laughs> Jak to nie wie? Gdzie było ciało? Jezus! Ej, ja tak się stresuję, jak to jest głosowanie, że naprawdę. Mam nadzieję, że mi uwierzą. A ty, Cyjan? Gdzie byłeś? Jezus! Nie, dobra. To jest zbyt mocne, słuchajcie. Przed chwilą. Ach, oby mi uwierzyła Zuzia. Biały coś tam, wiecie, coś podejrzewa zarazem, a zarazem wiecie. To on był w reaktor, czy coś takiego.
I pewnie zagłosował biały na niego. Ach, jak ja uwielbiam Among Us, serio. Najpierw w ale później szłam do sekretu. Kurczę, ej, biały zagłosował na mnie, więc tylko jeszcze jedną osóbkę zabijemy i będzie, wiecie, wygram. Mam nadzieję, że nie będzie długie... Nie, jest drugie odliczanie. Kurczę. Dobra, idę do ale jak gdyby nic. I robię niby taska. Mm, jeszcze tak długo. Dobra, idę niby na kamerę. Dobra, jest. Mogę za chwilę kogoś zabić. Kurczę, nie, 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 nie. Oby nie powiedzieli, że ja. Jezus! Biały węd. Czarny na sto procent. Cyjan, zaufaj. Jezu, jak to brzmi, cyjan, zaufaj mi. Nie! Tak, tak! Nie kłam. Tak, tak! Polamy go, tak, dokładnie. O Jezu, to jest taki stres, słuchajcie. I wygrałam, proszę Państwa. Dziękuję bardzo. I dziękuję za oglądanie mojego szalonego, przepięknego odcinka. Pa, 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 pa. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim szalonym, przepięknym kanale. Pa!